Dzień dobry Państwu. Społeczny Komitet Ochrony Falent wraz z wszystkimi partnerami zaprasza na trzeci Eko-Piknik dla Rezerwatu i Zabytków w Falentach.
Spotykamy się w niedzielę 3 września o 12:00 w gościnnych ogrodach Ośrodka 4 Żywioły.
Zapraszamy na unikalny spacer Aleją Hrabską, wyłączoną w tym dniu z ruchu na czas pikniku. Jest to wspaniała okazja, by pojeździć na rolkach, rowerem, spotkać się z znajomymi.
O 14:00 powitamy orszak króla Jana III Sobieskiego wjeżdżający do Falent w 340. rocznicę noclegu władcy w Falentach w drodze pod Wiedeń.
Mocnym akcentem będą zawody sportowe. Zapraszamy dzieci, młodzież i seniorów na charytatywny bieg o nagrodę Społecznego Komitetu Ochrony Falent.
Dla dzieci i nie tylko wystąpi Teatr Lalek Małe Mi.
Zapraszamy na koncert rewelacyjnego Adama Struga. Falenckie dechy czekają na wszystkich, którzy lubią potańczyć.
Rozgrzeje nas także raper Teedy, nasz ziomal z Raszyna.
Wspomnimy również Magdalenę Abakanowicz, urodzoną w Falentach w 1930 roku. Oglądając suitę baletową w wykonaniu młodych talentów ze Szkoły Baletowej w Gdańsku.
A wszystkich miłośników przyrody zapraszamy na część edukacyjną, którą nazwaliśmy Łyk Wiedzy, gdzie będzie można posłuchać o przyrodzie, o zabytkach i o przyszłości Falent.
Zapraszamy na kiermasz towarzyszący piknikowi. Będzie można kupić, spróbować, poznać lokalne firmy, najlepsze lokalne firmy.
Będzie dużo dobrego jedzenia.
Serdecznie dziękujemy i zapraszamy wszystkich pracowników, naszych partnerów. A w tym roku IKEA Janki,
Centrum Handlowe Janki,
Dixie Car Russian,
Pitaja.
Edit Cosmetics i wiele, wiele innych. Dziękujemy również za wsparcie i współorganizowanie pikniku Starostwu Powiatowemu w Pruszkowie.
Dziękujemy bardzo i widzimy się 3 września w Falentach.
Wojciech Rogowski.
I Anna Gawryś.
Do zobaczenia.